Bardzo często pacjentka najpierw zgłasza się, żeby poprawić urodę, wyleczyć trądzik i, i zmniejszyć objawy hyperandrogenizmu, a po roku czy po dwóch latach ta sama pacjentka przychodzi z problemem niepłodności, bo chce zajść w ciążę i wtedy leczenie jest zupełnie inne.
Dzisiejszym tematem jest endokrynologia ginekologiczna. Tomasz, czym się zajmuje endokrynolog ginekologiczny i po co on tak naprawdę jest potrzebny?
Endokrynolog ginekologiczny jest to specjalista, który łączy wiedzę z zakresu ginekologii i endokrynologii i zajmuje się diagnostyką oraz leczeniem zaburzeń hormonalnych kobiet, zajmuje się diagnostyką niepłodności, ale także diagnostyką menopauzy, leczeniem menopauzy. Zajmuje się też leczeniem chorób innych gruczołów wydzielania wewnętrznego, takich jak tarczyca na przykład. I wszystkie te zaburzenia mogą wpływać niekorzystnie na szanse w poczęciu dziecka. Endokrynolog ginekologiczny zajmuje się diagnostyką i leczeniem chorób, które mogą wpływać na zdrowie reprodukcyjne kobiet.
Mhm. A tak zadam takie pytanie, yy, które pewnie zadają sobie nasi słuchacze. Czy to jest bardziej endokrynolog, czy bardziej ginekolog? I czy endokrynologami ginekologicznymi zostają endokrynolodzy czy ginekolodzy? Jak to wygląda w praktyce, jeżeli chodzi o tę specjalizację?
Proces kształcenia wygląda tak, że najpierw, żeby zostać endokrynologiem ginekologicznym, trzeba być ginekologiem położnikiem. I dopiero po ukończeniu tej podstawowej specjalizacji i uzyskaniu tytułu specjalisty położnika ginekologa można przystąpić do kształcenia w dziedzinie endokrynologii ginekologicznej. Bo endokrynologia ginekologiczna jest to taka działka, wąska działka endokrynologii. Ona nie obejmuje całości endokrynologii, tylko skupia się na pewnych zagadnieniach i połączenie tutaj wiedzy z zakresu ginekologii i endokrynologii ułatwia funkcjonowanie, diagnostykę, ułatwia rozmowę z pacjentem, ułatwia znalezienie problemu i ułatwia właściwe jego rozwiązanie.
Mhm. Czy, czy możemy powiedzieć, że w zasadzie każdy lekarz, ginekolog, który pracuje w klinice leczenia niepłodności i pomaga pacjentom, którzy starają się o dziecko, musi mieć przynajmniej tę wiedzę z, te, z tej dziedziny?
Tak, w trakcie specjalizacji z ginekologii i położnictwa każdy lekarz, który kształci się w tym kierunku, nabywa wiedzę dotyczącą działania hormonów, nabywa wiedzę dotyczącą wydzielania hormonów przez jajniki, przysadkę mózgową, tarczycę. Jednak w trakcie specjalizacji z endokrynologii ginekologicznej pogłębia tą wiedzę i Ułatwia to w większym stopniu zrozumienie problemu i takie całościowe spojrzenie na funkcjonowanie układu dokrewnego człowieka.
No właśnie, jak mówimy o całościowym spojrzeniu, to do uzyskania ciąży potrzebujemy i kobietę, i mężczyznę. Ginekolog jest kojarzony z pomocą kobietom, ale czy ginek- endokrynolog, endokrynolog ginekologiczny również pomaga mężczyznom? Jak to wygląda?
Oczywiście, bo w klinice leczenia niepłodności nie mamy do czynienia wyłącznie z kobietą, prawda? Leczymy parę. Do zajścia w ciążę potrzebny jest mężczyzna i dlatego znajomość układu hormonalnego mężczyzn również leży w gestii ginekologa endokrynologa mhm. i podczas kształcenia, podczas specjalizacji w dziedzinie endokrynologii ginekologicznej również taką wiedzę nabywamy. I ginekolog endokrynolog musi znać, powinien znać podstawowe zasady również pomocy mężczyźnie w przypadku wystąpienia jakichś zaburzeń, zaburzeń seminogramu, czy też zdiagnozowania zaburzeń hormonalnych u pacjenta, chociaż w pewnych sytuacjach ta wiedza może okazać się za wąska i odsyła wtedy pacjenta do innych specjalistów, do androloga, który zajmuje się układem hormonalnym mężczyzn.
Mhm. I na jakie badania mm, musimy się nastawić, jeżeli zgłaszamy się do lekarza ze specjalizacją z endokrynologii ginekologicznej? Jakie badania taki lekarz może zlecić?
No, jeżeli przychodzi para, która stara się o dziecko, która chce zajść w ciążę, to badania te dotyczą głównie cyklu miesiączkowego kobiety. Ginekolog, endokrynolog sprawdza przebieg cyklu, sprawdza najpierw, przeprowadza wywiad, przeprowadza badanie fizykalne, oczywiście szereg badań dodatkowych i zleca badania hormonalne, bo musimy pamiętać, że badania hormonalne, które zleca lekarz, nie dają nam całości obrazu choroby czy całości obrazu jakiegoś zaburzenia, z którym para zgłasza się do kliniki. Badania są to tylko badania dodatkowe, które uzupełniają wiedzę zebraną podczas wywiadu i badania fizykalnego. I podczas diagnostyki zaburzeń związanych z zachodzeniem w ciążę, trudności z zachodzeniem w ciążę, ginekolog, endokrynolog zleci hormony, które odpowiedzialne są za występowanie prawidłowego cyklu miesiączkowego, zleci estradiol, progesteron, które produkowane są przez jajniki, poinstruuje pacjentkę, w jakich fazach cyklu powinnie, powinna zbadać odpowiednie hormony. Sprawdzimy również hormony produkowane przez przysadkę mózgową, czyli F S H, L H, czyli hormony, które regulują pracę jajników, regulują wzrost pęcherzyków jajnikowych, ich dojrzewanie, odpowiedzialne są za wystąpienie owulacji, a także Zlecimy i będziemy sprawdzać funkcjonowanie tarczycy czy też innych narządów wydzielania wewnętrznego. Choroby tarczycy mogą wpływać niekorzystnie zarówno na szansę zajścia w ciążę, jak i na szansę donoszenia ciąży, urodzenia zdrowego dziecka w terminie. Ginekolog, endokrynolog oprócz takich hormonów jak F S H, L H, oprócz estradiolu czy progesteronu zleci badania właśnie T S H, czyli hormonu tyreotropowego, zleci badania F T trzy, F T cztery, sprawdzimy stężenie prolaktyny i w zależności od schorzenia, jakie zostanie zdiagnozowane, istnieje wiele innych hormonów, które możemy badać, tylko jest to temat bardzo szeroki i, i wszystko zależy od tego, jak przebiega proces leczenia, z czym zgłasza się para i jakie choroby podstawowe zostaną zdiagnozowane.
Mhm. No, głównym objawem, z którym zgłaszają się pacjenci do lekarzy z taką specjalizacją, to jest brak ciąży.
No tak.
Ale czy, czy są też jakieś inne objawy, takie być może niezwiązane już z niepłodnością, z którymi powinni się zgłosić pacjenci do lekarzy zajmujących się endokrynologią ginekologiczną?
Oczywiście, bo ym, problemy hormonalne nie powodują wyłącznie y, kłopotów z zajściem w ciążę. Y, problemy, które spowodowane pso-, są przez nieprawidłowe, y, stężenia, przez nieprawidłowe wydzielanie hormonów, y, mogą prowadzić do zaburzeń cyklu miesiączkowego i bardzo często zgłaszają się pacjentki, które mają nieprawidłowy cykl miesiączkowy, nieprawidłowe miesiączki, albo bardzo rzadkie miesiączki, albo bardzo częste, krwotoczne.
Mhm.
Również jeżeli mamy zaburzenia cyklu, no to możemy spodziewać się zaburzenia jajeczkowania. Zgłaszają się kobiety z zespołem policystycznych jajników, z nadmierną produkcją androgenów, ponieważ jak wiadomo jajniki produkują nie tylko estradiol czy inne estrogeny, ale jajniki są również źródłem hormonów takich jak testosteron. I dopóki produkują odpowiednie ilości tego progesteronu, to wszystko jest w porządku, natomiast w pewnych stanach produkcja tych androgenów się zwiększa. Występują objawy hyperandrogenizmu, czyli nadmierne owłosienie, przetłuszczają się włosy i zaburza się cykl miesiączkowy. Kobiety te bardzo często zdarza, zgłaszają się do ginekologów, endokrynologów, szukają pomocy w celu po pierwsze regulacji cyklu, po drugie w celu no, zmniejszenia kłopotów z trądzikiem wynikającym z nadmiaru androgenów, czy też z kłopotów z przetłuszczaniem się włosów.
Ale trzeba pamiętać, że te problemy bardzo często się łączą, bo właśnie pacjentki, które mają hyperandrogenemię, zespół policystycznych jajników, mają też kłopoty z zajściem w ciążę, ponieważ u tych pacjentek rzadziej występuje owulacja, częściej mają problemy właśnie z dojrzewaniem, z pękaniem pęcherzyków owulacyjnych i, i dlatego bardzo często pacjentka najpierw zgłasza się, żeby poprawić urodę, wyleczyć trądzik i, i zmniejszyć objawy hyperandrogenizmu, a po roku czy po dwóch latach ta sama pacjentka przychodzi z problemem niepłodności, bo chce zajść w ciążę i wtedy leczenie jest zupełnie inne, ponieważ no, w zależności od oczekiwań pacjentki, w zależności od celu, do jakiego dążymy, stosujemy różne terapie i niekiedy terapie, które stosujemy w celu zwalczenia nadmiernej produkcji testosteronu, jednocześnie uniemożliwiają zajście w ciążę. I wtedy musimy dobierać terapię do okresu życia, w jakim pacjentka jest aktualnie.
Mhm. Mhm. Czyli bardzo ważne jest to, żeby jednak zgłaszać się do specjalistów, którzy zajmują się holistycznie yy, niepłodnością i takich, którzy będą wiedzieli dokładnie, jak dana terapia może wpłynąć na, na nasz organizm w kontekście no właśnie, właśnie ciąży, yy, a nie tylko wyleczenia tej podstawowej, tego podstawowego objawu, tak? Jak, jakim jest na przykład trądzik.
Oczywiście ginekologia jest bardzo szeroką specjalnością, specjalizacją. Ginekolodzy zajmują się problemami onkologicznymi, dlatego powstała działka ginekologia onkologiczna. Ginekolodzy zajmują się problemami związanymi z nietrzymaniem moczu, powstała uroginekologia, problemami z donoszeniem ciąży, problemami z opieką okołoporodową. Mamy tutaj specjalistów perinatologii. To wszystko są ginekolodzy. Natomiast ginekolog endokrynolog posiada taką pogłębioną wiedzę właśnie, którą możemy wykorzystać do diagnostyki i leczenia zaburzeń hormonalnych i dzięki temu no, w większym stopniu niż ginekolog, który tej wiedzy nie posiada, możemy pomóc tym pacjentkom.
Czy, te, czy, czy zaburzenia hormonalne to jest problem, który jest taki bardzo niszowy i dotyczy jakiegoś małego, jakiegoś małego wycinka społeczeństwa? Czy z Twojego doświadczenia zawodowego wynika, że ten pro, pro, problem raczej narasta i, i, i tych osób zgłaszających się do endokrynologów ginekologicznych, czy w ogóle endokrynologów, yy, będzie w przyszłości coraz więcej?
Z obserwacji wydaje mi się, że jest to problem, który narasta, ale ja mogę mieć też Fałszywe jakby spojrzenie na to zagadnienie, dlatego że w momencie, kiedy zacząłem zajmować się tą dziedziną, mam więcej pacjentek, które mają taki problem. I może to wynikać z tego, że właśnie te pacjentki do mnie trafiają i są to teraz pacjentki, które chcą zajść w ciążę właśnie, ale też pacjentki, które szukają pomocy w okresie menopauzy, którym jesteśmy w stanie pomóc zmniejszyć ryzyko osteoporozy czy chorób układu sercowo-naczyniowego w przyszłości. Dzięki przepisaniu odpowiednich terapii możemy zwiększyć ich komfort życia, pod warunkiem, że no, taka pacjentka będzie chciała się leczyć i diagnozować.